Co się kryje pod nazwą Samarité?
Samarité to marka kosmetyczna, która łączy w sobie bardzo stare apteczne receptury na bazie 33 ziół, które łączy z najnowocześniejszymi surowcami pochodzenia biotechnologicznego. To połączenie jest dla nas bardzo trudne, bardzo czasochłonne, ale bardzo skuteczne i tutaj śmiało mogę powiedzieć, że stworzyliśmy kosmetyki Samarité, które pokochały miliony Polaków właśnie dzięki takim trudnym połączeniom.
Jakiego typu to jest pielęgnacja? Jaką Państwo rekomendujecie?
Pielęgnacja Samarité ma być bardzo skuteczna, bardzo prosta i bardzo przyjemna. My teraz jesteśmy bardzo przebodźcowani, mamy za dużo kosmetyków, za dużo ubrań, więc my dajemy jeden krem zamiast 5, jedno serum zamiast 3 serów i ten jeden krem, niebieski krem od Samarité, to jest coś, co używam rano, bez względu na to, czy moja skóra potrzebuje być nawilżona, mieć złagodzone podrażnienia, czy potrzebuje wsparcia przeciwzmarszczkowego. To jest mój taki pewnik, po który sięgam zawsze rano i wiem, że zadziała, więc pielęgnacja Samarité jest prosta, skuteczna, minimalistyczna.
No to jeśli to jest krem do wszystkiego, to musi Pani zdradzić przynajmniej częściowo, co w nim jest.
Przede wszystkim, tak jak wspomniałam, bazujemy na tych 33 aptecznych ziołach. Do tego mamy bardzo dużo składników aktywnych, właśnie takich najnowszych technologicznie, które nasi technologowie wyszukują z najróżniejszych części świata. To jest między innymi najdroższa forma kwasu hialuronowego, który działa jak gąbka. Więcej wody wiąże, aniżeli sam waży, dlatego daje nam takie nawilżenie. Mamy też najdroższą formę wśród witamin C, witaminę C tetra. To jest taka królowa wśród witamin C, więc jest cały ogrom substancji aktywnych. Są też fermenty, filtraty drożdżowe, które są dla naszej skóry tym, czym kiszonki dla naszych jelit.
Rozmawiamy dziś przede wszystkim o kobietach, o kobietach sukcesu. Kim jest kobieta Samarité?
Kobieta Samarité, podobnie jak kiedyś Samarytanie przynosili pomoc, tak nasza Samarytanka przynosi nam wszystkim, kobietom i mężczyznom, takie same receptury. Kunszt tych receptur, właśnie połączenia tradycji i nowoczesności, powoduje, że nie musimy szukać daleko. Wystarczy ta nasza słowiańska pielęgnacja. Kobieta Samarité daje nam pielęgnację właśnie prostą, szybką i skuteczną. To, czego teraz potrzebujemy. Prosto i skutecznie.